Rządzić tatuś.
<laughs> No.
Generalnie tatuś jest głową rodziny i od zawsze tatuś rządził w domku, ale bardzo sympatyczna atmosfera panowała od zawsze. I po prostu kiedyś dostałem od mojego ukochanego szwagra takie piękne zwierzątko, mianowicie jaszczurka szyszkowca.
No, słucham.
I, i ta jaszczurka... Mm, przepraszam najmocniej, ale trochę się stresuję tą rozmową. Y, y, proszę pani, no i ta jaszczurka generalnie nazywała się Waldemara. I moja siostra, która y, bardzo teraz ją pozdrawiam, siostra Marta, y, wielkie pozdrowienia przesyłam dla Martusi, bardzo lubiła się bawić z tym szyszkowcem i nieda niedawno, no mianowicie tydzień temu, Waldemara zdechła i nie wiem, co teraz zrobić, czy po prostu kupić nową jaszczurkę, bo siostra jeszcze o tym nie wie, teraz jest na wakacjach, a y, bardzo się przywiązała do niej i nie wiem, co teraz...
Jak długo była w domu?
Słucham?
Jak długo Waldemara była w domu?
Waldemara była ze trzy lata z nami.
Znaczy tak, powiem tak, pani tak. Jeśli pan się nie wygłupia, bo są jakieś takie uciechy różne, no to coś tam, może poradzimy, ale jeżeli to jest taki, troszkę, na zasadzie żartu,
Nie, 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 broń Boże.
tak, Waldemara Szyszkowca, no to wtedy, to wtedy ja się nie godzę na żadną rozmowę. Jak pan uważa?
Nie, nie, nie. To nie jest żaden żart, proszę pani.
No to fajotka. No to co zrobi pan Antoni?
No właśnie nie wiem, czy po prostu y, obwieść...
No, no to czeka. Teraz to ja myślę, że, myślę, że warto wziąć kolejnego szyszkowca, no jeśli tak dobrze się sprawdził kontakt z szyszkowcem. Od pana, a pana może wie,
Znaczy, wie pani, po, przez trzy lata siostra dosyć się przywiązała do tej jaszczurki i...
jaki jest kontakt z jaszczurką, bo ja akurat nie mam takiego doświadczenia.
Znaczy, wie pani, to jest dosyć duże gadzisko. Ym, czasem...
Ale jest z nią jakiś kontakt, to, tak.
Znaczy tak, tak, bo generalnie na przykład siostra bardzo lubiła karmić, bo generalnie te jaszczurki karmi się świerszczami żywymi.
A jakie to gazisko? Ile to ma centymetrów?
Centymetrów na długość, tak od y, cały ogon plus grzbiet i łepek to jest około dwunastu centymetrów, czternastu. Dosyć, dosyć spore, bo są jeszcze mniejsze jaszczurki, po prostu to jest, jeśli, no wiadomo, trzeba rozróżnić między na przykład legwanami, które są gigantycznymi gadami, no czy waranem załóżmy, tak, no tutaj nie można mieć w Europie takich jaszczurek, no to dosyć spore.
Ale wie pan, tak panu powiem, no można kupić tę jaszczurkę, ale nie chciałby pan mieć takiego zwierzątka w domu, yy, tego, tego, które się da przytulić, które e, no, odbiera od nas sygnały, wie, o co nam chodzi, odpowiada nawet swoim kocim szybkim językiem, e, potrafi nas wyczuć, czy jesteśmy zestresowani.
Czyli po prostu pani mówi, że powinienem jednak doinwestować w futrzaczka.
No tak, jak pan uważa, no ja panu tam nie będę podpowiadać.
Znaczy, wie pani, jeszcze siostra zawsze marzyła, marzyła o jakimś króliczku czy śwince morskiej, ale po prostu no sam nie wiem, co zrobić, proszę pani.
No wie pan co, w tym stanie ducha Muszę pana zostawić, też się
Dobrze, przepraszam.
no, coś znaleźć dla siebie. No, pozdrawiam pana.
Pozdrowienia.
Czasami też takie są. Ale ja chciałam e, powiedzieć, powiedzieć Państwu, że e, sama mam u mojej przyjaciółki w górach.